Dzień dobry, dzisiaj prezentujemy rower szosowy, rower aerodynamiczny Madone serii SL6. To rower, który naprawdę zdobył uznanie na rynku światowym. U nas w Polsce jest też i przez naszych klientów uwielbianym rowerem. Ta wersja to jest wersja na OCLV 500, czyli to jest taki karbon, który Trek stosuje z profilu rur KVF, czyli są one tak spłaszczone. Na ramę jest oczywiście dożywotnia gwarancja. W tym rowerze występuje system IsoSpeed, który tłumi drgania, czyli ta sztyca podsiodłowa tłumi nam drgania na nierównościach, pozwala na jazdę płynną, nie wybijającą nam z ruchu. Jest to jedna z wersji podstawowych, natomiast możemy ją sobie później dowolnie konfigurować i stworzyć już naprawdę wyśmienitą maszynę. Natomiast ten rower ma wszystko, co potrzeba, czyli ma koła karbonowe. Koła tutaj mamy Bontrager Aeolus, one są całe karbonowe. Na te koła mamy oczywiście dożywotnią gwarancję. Tutaj mamy 50. I na koła to jeszcze też warto zwrócić uwagę, mamy gwarancję dwuletnią. Jeżeli sobie uszkodzimy takie koła, po prostu się zniszczą, to Trek wymienia je na nowe lub naprawia na własny koszt. Układ napędowy mamy tutaj elektryczną grupę Shimano 105, nową Shimano 105, Di2 potocznie nazywaną, czyli jest ona 12-rzędowa, kasetę mamy tutaj 1134, jest bardzo duży zakres. Korby są stosowane i zębatki w korbach są 50 do 34. Natomiast różnica długości korby jest uzależniona od rozmiaru. 47 to ma 165, 50, 52 ma korbę 170 mm, natomiast 54, 56, 172,5, a te największe rozmiary od 58 do 62 mają korbę 175. My przed każdym zakupem roweru zalecamy Wam bike fitting, wtedy jesteśmy w stanie Wam dobrać rower, zamówić pod Wasz rozmiar, a później nasi magistrowie fizjoterapii już go tak dopieszczą idealnie, wtedy wiemy, jaką mamy długość kierownicy, jaką szerokość, jaki kąt mostka, jaką długość tego mostka, ile podkładek pod mostek, czy sztyca z offsetem, czy bez offsetu, jakie siodełko, czy z dziurą, czy bez dziury, jaka szerokość, ustawienie progów. No to jest cały bike fitting, który robimy w cenie tego roweru. Co jeszcze takiego ciekawego, jeżeli chodzi o Madonkę, popularnie nazywaną? Jest to rower aero, czyli on jest tak naprawdę dla kolarzy, dla sprinterów na płaskie etapy. Natomiast dzięki temu systemowi IsoSpeed ten rower jest niezwykle komfortowy. Także co, jeżeli macie jakieś pytania, służymy Wam pomocą. Rowery są do obejrzenia u nas w sklepie. Zapraszamy.